Witam, ja jestem Knitek, to jest kolejny odcinek, Zagrajmy w Rajd na Berlin, Cień Stalingradu.
Time to end what we began in Kharkov. This factory is the fascists' last chance to accomplish their plan to produce a weapon that could win this war. We must destroy the chemicals and the gas production facility.
No, czyli teraz już będzie praktycznie koniec, bo...
Follow me, comrades! Death to the fascists!
O, no tak, ciemniej niż w nocy.
I hate this mask. Makes my face itch.
Gdybym nie podjaśnił, sam bym tutaj nic nie widział.
You will love it once we come across the gas.
Nie wiem, czy będziecie coś widzieć, ale tu będę zaraz nie za wiele widział, bo już lampek nie będzie.
And be sure, comrade, that the fascist faces will be much itchier than yours.
I to jest chyba już ostatnia misja w tej grze.
Grobov, we've got you covered!
Tak tu jest ciemno, że Niemcy mnie nawet dobrze nie widzą. Eee,
All clear!
eee, <laughs> chyba, chyba chciał się powiesić, ale zapomniał, że to trzeba za szyję się uwiązać pętelkę, a nie wisieć za rękę na rurze. Albo na futrynie okna, coś to było w końcu. To będzie takie czarżowanie przede wszystkim. Hmm, nie lubię, jak ktoś odmienia angielskie słowa po polsku, ale sam to robię, no. Ciekawe. Na piętrze. Aha, okej. <laughs> Okay.
We need not worry about gas. I suggest we even out the odds. Good idea. Open the valves. Let's move.
Aha, bo tak, no Niemcy nie mają masek, my mamy, więc możemy im puścić gazu troszeczkę, oni się tak troszeczkę, no właśnie, poduszą. A ja sobie będę wraz z moimi kamratami w gazie popylał. Dobra, panowie, na górę, bo tam strzałkę, guzik czerwony mam. No i zabijamy Niemców ich własną bronią. Tylko i tak się jakiś zaraz trafi Niemiec właśnie, co będzie miał maskę albo będzie oddych oddychał beztlenowo. No, jakim cudem? Przecież go zabiłem. Okej. Fail. To to wezmę. No właśnie, z tego jeszcze nie strzelałem. No panowie, wbijać, ja się boję tu sam.
Place the charges.
O, wal się! I tak dalej będzie strzelał. Nie, nie strzela, jak fajnie. No wreszcie przyszli. Nie łaska wcześniej. Narzekam jak stara baba.
Uuu, chyba w łeb dostałem, bo troszeczkę się coś ściszyło. Nie, teraz nie biorę M P czterdzieści. Gdzie tu są jakieś drzwi? Aha, to nie, to nie mam iść. O, tu mam coś zrobić na środku. Czy nie, tu są... A, no tak, tu jest to.
Good. Let's move.
Teraz ciśniemy chyba z powrotem. No, bo ja tu mam tu podstawić. Chyba na rurze czy na zaworze, coś takiego. Tak, gdzie to było? Nie, to w innym miejscu, kij. Nie, nie ta dziura. Tędy mam przejść. Uduszony. Żywy.
Attack!
<laughs> Ktoś mnie chciał chyba stołem zabić. Albo przynajmniej się zasłonić, ale jakoś mu się to nie przydało za bardzo. O, schody jak miło. O, wow, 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 wow. Głupi Niemiec. Drugi głupi Niemiec.
Uh, good work. Let's move on.
Ja jeszcze głupszy, bo marnuję amunicji tyle na głupiego jednego Niemca. Trzeba coś innego wziąć. To. O, o, o. Z blowbackiem. E, drugi też otworzę. Jak charge'ować, to całą siłą. Amunicja! Ile pepeszy? Co to jeszcze zostało? Mozin. To Mozina nie chcę. Chociaż w tym nie mam amunicji, to nie mam, ale... Taki wezmę. Nawet mam amunicji sporo.
On the first floor!
Mam są.
Throw a grenade in there, Korobov!
Save'a sobie zrobię. O. Nie, trzeba to skasować. S pięć. No, teraz mogę cisnąć. Skąd pecają? A, moi towarzysze poszli za mną.
Placing charges!
Gdzie ja to mam zamontować? Tak, oni oczywiście go nie zabili. Bo po co? <laughs> Fajnie, kilku Niemców zostało. Nie jestem aż taki zły, nie wybijam wszystkich. Chwila, gdzie to są jakieś drzwi? Tu? To, tak, to są drzwi.
Come on, Korobov, let's move!
Ja pierniczę, nic tu nie widać.
Comrade Captain, set the charges on the machinery.
Skąd pecają?
O! Nie, to są przeciwnicy czy moje oznaczeni na mapie? Chyba przeciwnicy. Mo- moich mam tylko dwóch. Okej, nie żyję. To jest jakiś czerwony punkcik, co ja tu mam zrobić? O, zarąbać ładunek. O kurde, nie granatem. <laughs> Spoko, własnym granatem się tak wysadzić. Eee, gdzie jest? Aha, tu, dobra. Jacy bandyci, to ja jestem waszym przyjacielem. Wszyscy kryć się. Do ko- kto to mówi do kogo? Tu będzie Niemiec. Nie ma?
Comrade Captain, set the charges on the machinery.
Eee, dobra. No wróć się, człowiek. No. Eee, okej. O kurde, Niemiec. <laughs> Jeżeli stoi koło ciebie Niemiec w kasku i bije cię z rozmachu w łeb, to wiedz, że coś się dzieje. Nie lubię takich akcji, gdy jest ciemniej niż w nocy. Znowu? Gdzie on był? Ja nie mogę. Ach. Ostatnie podejście. To jest straszne, oni się przemykają koło mnie, przechodzą sobie, gdyby nigdy nic, zaczynają do mnie strzelać.
Comrade Captain, set the charges on the machinery.
Jak tak można? To jest legalne w ogóle? A, wojna jest. Okej, legalne. Jak wam zaraz ładunek podłożę. Trzeba by coś wziąć szybszego, żeby strzelać do wszystkiego, co się rusza. Tu mam iść, tak? Tak. No tu wcześniej po ryju dostałem od Niemca. Tu gdzieś przyszedł mi tu. Jest mój przyjaciel, następny. Ja pierdzielę. On naprawdę do mnie strzelał. No skąd oni się wzięli za mną? Tu gdzieś u góry jeszcze jest.
That's all of them. Comrades, time to get out of here!
O, wreszcie przerwa. This is end of the game. City Interactive S A. I mamy napisy końcowe. Tak, to już jest koniec serii. Zagrajmy w Rajd na Berlin, Cień Stalingradu. Przypominam, że była to gra kupiona w koszu. Z kosza wzięta, kupiona. W supermarkecie. <laughs> Coś, coś jakoś tak. E, gra nawet jakoś taką mi się spodobała. Pewno dlatego, że została zrobiona, raczej jest bardzo krótka fabuła. Dla mnie, e, mnie strasznie nudzą gry, które są długie i za bardzo się wiele w nich nie zmienia. Ogólnie częściej gram w coś multiplayer, ale jeżeli się już zbiorę coś takiego zagrać, to chcę przejść, choć zawsze mnie już wcześniej nudzi. Tą grę kupiłem tak przy okazji, jak miałem jakieś zakupy, no i nawet coś mnie skusiło, żeby z-, grać w nią do końca. Gdy po dwóch godzinach gry okazało się, że już jest koniec, spodobała mi się nawet. Oprócz tego, co widzieliście, że jakie są bu-, błędy w tej grze, to jest dość irytujące, ale da się przeżyć. Można sobie fajnie pograć, jak się ma nie za dużo czasu, a chęć zagrania w coś jakiegoś takiego strzelaninę typową, bo tu jakoś głu-, y, coś oprócz strzelania to więcej nic nie ma, tylko jedynie co te ładunki, ale to co to, kliknąć F i odbiec. No to chyba na tyle mojego gadania. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki, jeżeli, y, wytrwaliście do tego odcinka, bo to znaczy, że nie było takie bez sensu całkiem moje gadanie i moja gra. Chyba że ktoś komuś się strasznie nudziło, ale to już szczegół. Na razie.